No więc, aby dobrze zacząć, to może się pomódlmy o to słowo. Boże, dziękuję Ci za to, że mogę tutaj głosić, mogę mieć to słowo, przekazać coś, Boże. I proszę Cię, pobłogosław moje usta, abym mówił tylko to, Boże, co Ty chcesz przekazać. Daj mi odwagi też, Boże, żebym się nie miotał w tym wszystkim, Boże. Pomóż mi, Boże, to jakoś przeprowadzić. Amen. Dobrze. A więc tematem dzisiejszym jest to, że jesteśmy armią. W pewnym sensie, tak? Na sam początek chciałbym, żebyśmy otworzyli e, pierwszy Koryntian, rozdział dwunasty, werset piętnasty. No i od piętnastego wersetu czytamy. Jeśli by rzek, rzekła noga, ponieważ nie jestem ręką, nie należę do ciała, czy dlatego nie należy do ciała? A jeśli by rzekło ucho, ponieważ nie jestem okiem, nie należę do ciała, czy dlatego nie należy do ciała? A jeśli by całe ciało było okiem, gdzież byłby słuch? A jeśli by całe ciało było słuchem, gdzież byłyby powonienie? Tymczasem Bóg umieścił członki w ciele, każdy z nich tak jak chciał. A jeśli by wszystkie członki były jednym członkiem, gdzież byłoby ciało? A tak członków jest wiele, ale ciało jedno. Dobrze, no to na razie dotąd. I generalnie, jak powiedziałem, dzisiejszy temat brzmi: jesteśmy armią, tak? Generalnie, mimo że jestem młody, tak, to miałem jakieś swoje doświadczenia też z wojskiem, z wojskowością i wiem, jak to działa, tak? Generalnie najważniejszą rzeczą w wojsku to nie zgrywać bohatera, tak? Nikt w wojsku nie jest Rambo i to się opiera wszystko na współpracy. I przez to e, każdy członek jest potrzebny, tak? Zarówno snajper, który z daleka zdejmuje wroga, jak i po prostu cieśl, który otwiera bramę, tak? Każde zadanie tam jest ważne, bo e, bez, bez snajpera e, bez snajpera armie nie mogłyby sobie poradzić, jak i na jednostce, gdyby nie było tego człowieka, który otwiera bramę, każdy mógłby wejść tam, każdy mógłby wziąć co, co chce, każdy mógłby nawet bombę tam podłożyć, bo nie było tej osoby, która pilnowała bramę, tak? Dlatego tak samo tutaj każdy członek jest potrzebny, niezależnie, e, niezależnie też co robimy i jak mało, jak mało to zadanie wydaje się ważne.
Druga rzecz. Członki wspierają się nawzajem. Tak samo w armii, kiedy podczas bitwy ktoś oberwie i padnie na, padnie na ziemię, od razu podchodzą do niego dwie, trzy osoby, znoszą go z pola bitwy i w, w pierwszym bezpiecznym miejscu opatrują, tak? Tak samo też w ciele, kiedy ręka się, kiedy noga się zrani, to ręce ją opatrują, tak? Generalnie tak samo powinno być tutaj, tak, także jeśli też widzimy, że ktoś z nas ma problem, tak? Jeśli widzimy, że e, jeśli widzimy, że ktoś z nas nie daje sobie rady, pomagamy mu, tak? Ale z drugiej to też działa w drugą stronę, bo zauważmy, że kiedy noga oberwie, to noga daje sygnał w pewien sposób do reszty ciała, że ma problem, tak? Także nie bójmy się też podejść i powiedzieć po prostu o tym innym, tak żebyśmy mogli się nawzajem wspierać. To jest bardzo ważny ten. I trzecia rzecz, bardzo ważna w armii. I ostatnia, którą chciałem dzisiaj nadmienić szczególnie. Wszystko robimy na sto procent. Albo najwięcej, na ile nas stać. Wyobrażacie sobie, gdyby podczas bitwy jeden żołnierz był za osłoną na przykład tylko na pięćdziesiąt procent, albo starał się w ogóle tylko na pięćdziesiąt procent. Musimy pamiętać, że od tego, gdyby przyrównać tą misję do bitwy, może nie zależy od tego nasze życie, ale na pewno zależy życie innych. Tak jak, tak jak podczas bitwy żołnierze walczą też między innymi o swoje życie, jak i o sprawę, tak jak my walczymy za Boga, tak oni walczą za, do, dla jakiegoś konkretnego celu. Yy, to to, to, to yy, pamiętajmy, że kiedy żołnierz walczyłby na pięćdziesiąt procent albo na jakikolwiek inny pomniejszy, no po prostu nie walczyłby z całych sił, po prostu by zginął. Tak samo kiedy my nie damy z siebie wszystkiego, może zginąć ktoś tam na zewnątrz, tak? Myślę, że myślę, że na tą chwilę z kilkoma takimi być może wydawałoby się oczywistymi myślami chciałbym nas wszystkich zostawić. Żebyśmy pamiętali, że jesteśmy armią i że, yy, i że walczymy za siebie nawzajem, jak i za tych ludzi na zewnątrz, tak? Amen.